W trzydziestym siódmym roku, tak, cała klasa owczym pędem zapisałem się do harcerstwa. Uczyli nas mustry, jakichś bardzo prostych zasad harcerskich. Ojciec był wiceprezesem Banku Polskiego. Przyszła wojna, ojciec podjął się tej bardzo niebezpiecznej i, i, i przykrej pracy. Mianowicie uzgodnione to było z rządem polskim w Angers, wtedy nie był rząd, jeszcze był we Francji, że ojciec obejmie tu te, ten bank emisyjny. No i objął. W czterdziestym pierwszym roku przenieśliśmy się z mamą do Krakowa. I dopiero w czterdziestym trzecim roku, po zrobieniu przedtem jeszcze matury małej na kompletach, dostałem się do szkoły technicznej, chemicznej. Tam kipiała konspiracja, jak to wtedy, prawda? No i ja wtedy postanowiłem wstąpić do Szarych Szeregów. Pamiętam, jak dziś w Wigilię czterdziestego trzeciego roku na Boże Narodzenie, że melduję się w Szarych Szeregach. Pierwszy kontakt, który dostałem, to był koło Barbakanu. Styczeń czterdzieści cztery. Zjawił się sympatycznie wyglądający w szarej kurtce takiej y, młody człowiek. Wymieniliśmy hasła. Kto to był? To był Tadeusz Miś Rokossowski. Dwudziesty chyba trzeci czy czwarty kwietnia Świętego Jerzego, mniej więcej była niedziela. Wtedy złożyłem przyrzeczenie harcerskie na polanie Akanta. Mieliśmy sztandar, znaczy to była flaga biało-czerwona na kiju leszczynowym i trzech naszych y, druhów ją niosno i składałem tam przyrzeczenie uroczyste. Nie było mowy, żeby tam jakaś zbrojna organizacja nas chroniła. Chroniła nas po prostu zabawa. Ci, którzy udawali, mianowicie, że grają w piłkę. I jak, jak ktoś gdzieś szedł na horyzoncie, jak ja, wtedy myśmy się chowali w krzaki.
Przez jakiś czas tylko pracowałem zarobkowo w banku, jako goniec pocztowy bankowy. Praca dla konspiratora. Przecież ja byłem w takich miejscach, że włosy dęba stają. Jak szedłem, z pieniądze niosłem, to miałem pistolet służbowy i, i, i przepustkę przez gestapo podpisaną. Ja niosłem tak, listy jakieś do Arbeitsamtu, do Sicherheitspolizei, do kancelarii tego e, Franka, a pod spodem do komendy <laughs> okręgu A K, jakieś tam od szarych szeregów i a najbardziej to listy z partyzantki do, do rodzin. No zawsze się bałem, że to pomylę. Wchodziłem w gniazda os.